Hejka! Hej! Cześć! Hej! Hej! Jesteście kryzolą, ja A słuchajcie, co mi się zrobiło! Że, tak jak to Was teraz patrzę, takie mam wrażenie, że to co tak do Was mówię, to tutaj, to już się kiedyś zdarzyło, nie? Naprawdę, takie mi się to rzewe zrobiło. Ja picole, wam, <laughs> Bez skitu, nie? A słuchajcie. A w ogóle chciałem Wam opowiedzieć taką kryjzowską historię, która mi się ostatnio przydarzyła, mówię Wam. Szok normalnie, ale nic się nie bójcie, bo ja w ogóle z każdej opresji to wychodzę ogromną ręką, nie? Także spokojnie. nie? No, słuchajcie, nie? Z moją psiłą gabryską taką, nie? Kryjzowką jak ja wybrałyśmy się do Macie na imprezę, nie? Wiecie, który Maciek, Tym taki przedstawiciel w Babiko, taki FIFA RAFA, tego, tamtego służbowe Picaczę taki cłaniaczek, nie? Wierzycie? Każecie go, tak? ty ale hejka! No i słuchajcie, on taki trochę z zniewieściały jest, nie? Nie? Kojarzycie to, nie? Ja w ogóle raz tak dowaliłam, bo byliśmy u niego na imprezie, nie? I graliśmy w te takie te... Kwadraciki te! skrable, nie? Wow. Słuchajcie, ja z nim byłam w drużynie, nie? I mu podpowiadałam, nie? I miał położyć K, I miał być tysiąc punktów, nie? I ja w ogóle jestem taka crazy, ja pykałem, nie pomyślałem. I tak na całą parę, więc słuchajcie, mówię, zobaczcie, miał dać K, on pedał! dał. Ja pykałem, mówię, mam, nie? Ja w break, Gabryska w brech, już mi się brechtało, ja mówię, nie? A już to się crazy, ona nie? No i słuchajcie, no, no i z Gabryszką się wybieramy do Maćka na imprezę, nie? No i bierzemy drive, nie? Mówimy, że na Lwowską ulicę chcemy, nie? A drive wiesz, nas dookoła wiezie, nie? A przecież my kuwo w Werszywianki jesteśmy, nie? I iż, iż w Warszawce w cztery mięchy siedzimy, nie? I cię co chodzi, nie? A Gabryszka jest taka crazy, nie? I do niego z grubej rury na no męce pan od portala, nie? Tego tak niego, nie? I Łódź ty głupia, crazy, nie? Ten się nie? Zdenerwował mnie mówi, jak wam się nie podoba to sprytalać, nie? No to my wysiadamy, Gabryszka do niego fakulca tego i my, ten zawraca, słuchajcie! Mówię wam! To prawda! O, zawraca, My sprotalamy bo ogóle, słuchajcie! wszyscy czekają, mówię wam! Taka crazy night, są! Mówię wam! No a to, nie? No słuchajcie, już w to w ogóle nie było nic, nie? No to z buta idziemy z gabryżką, tam coś śpiewamy, tam don't you know, pomperu, to rzecz, no, czy pompyrup, don't you know, pompyrup, you know, you know, no no! to taklji. Nasvać ije во gesbuuta s gabryčkom tego, tam bo gespiваmo se nelošne, tam go pa začeтаo, veem sustanć za ja najć tegonje,ziходимme domačkekleć tego, a jegonje vi. To twoja drużyna to jest pojechana!